Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj będzie odcinek zimny jak lód. Napisałem sobie, że zajrzymy do lodówki, ale też wejdziemy do sauny i do morza zimnego i nic nie będziemy jeść, a wszystko po to, żeby być jak najbardziej zdrowym w tym życiu. Dzisiaj z nami w studio Sebastian Zachara. Witam Ciebie.
Cześć, Kuba.
Sebastianie, nawet koszulę masz zimną.
Tak, lodową.
Tak?
<laughs>
Specjalnie. Słuchaj, Ice Tiger. Dlaczego Ice Tiger? Jakbyś mógł się delikatnie nam przedstawić.
Znaczy, jak trenowałem kiedyś, byłem wyczynowym sportowcem, nazywano mnie Tiger. A później, jak już skończyłem karierę, zaczęły się tam problemy zdrowotne, a
Ale walczyłeś? Co robiłeś, powiedz?
wracałem do zdrowia. Między innymi też poprzez oddech i zimno. To był,
Ale co robiłeś zawodniczo?
zawodniczo robiłem, byłem kajakarzem, czyli kajakarstwo klasyczne, kanadyjkarzem, 17-krotnym mistrzem Polski, mistrzem Europy, wicemistrzem Europy, Puchary Świata, no wiele tych osiągnięć było.
Czyli ogromna kariera sportowa.
No, niespełniona do końca, bo marzeniem każdego sportowca wyczynowego są Igrzyska Olimpijskie. Mi się akurat tego nie udało osiągnąć.
A byłeś blisko?
Byłem blisko, bo kontuzja pleców, przepuklina międzykręgowa i kategoryczny zakaz uprawiania sportu jak na tamte czasy i musiałem się wycofać ze sportu.
Co poszło nie tak?
W 2004 roku zakończyłem jakby profesjonalne uprawianie sportu.
Prawie 20 lat temu. 20 lat temu można powiedzieć.
No 20 lat temu, tak.
Za tydzień minie. Zanim jeszcze powiem, dlaczego chciałem, żebyś wystąpił i w studio, i podczas Wielkiej Integracji, powiedz, co zadziało się w Twoim życiu przez ostatnie 20 lat po karierze sportowej.
Znaczy po karierze sportowej deprecha, <laughs> bo nie spełniłem się zawodowo jakby w tym, co robiłem. Każdy sportowiec zazwyczaj z tego, co wiem, to przeżywa. Wyjazd za granicę, gdzieś tam szukanie drugiego oblicza siebie, później znowu powrót do Polski, praca zawodowa. Znowu doprowadziło mnie to do jakiegoś tam wypalenia.
A co robiłeś?
Pracowałem w koncernach farmaceutycznych, jako najpierw handlowiec, później key account leader.
To gruby odcinek będzie dzisiaj, co?
Tak, będzie.
Czyli był sport zawodniczy, otarłeś się o Igrzyska Olimpijskie, całe zawodowe życie w koncernach farmaceutycznych, a dzisiaj mówisz, żeby nie brać leków i brać zimne prysznice i jak najmniej jeść.
Tak. Tak. Farmaceutyczny. Tak, tak.
Powiedz, czy to się wszystkiemu przeczy, czy ta historia jest spójna?
Przejście. Nie, ta historia jest jak najbardziej spójna, bo doświadczenia, które przeżyłem na własnej skórze i nie tylko, i teraz na swoich podopiecznych też pokazują, że jednak ta droga to jest kierunek do zdrowia, bo na tym mi głównie zależy.
Kajaki nie wyszły, z koncernów farmaceutycznych wyszedłeś sam.
Sam.
Dzisiaj wszedłeś na jaką drogę? Powiedz, co zawodowo robisz, jak możesz nam dzisiaj na odcinku pomóc?
Znaczy, nazwałem to jako trener zdrowia. Zajmuję się ogólnie pomaganiem ludziom w obraniu kierunku do zdrowia i profilaktyki, żeby to zdrowie trzymać jak najdłużej, żeby jak najdłużej być sprawnym, silnym, szczęśliwym, a zarazem
Jesteś postawnym, silnym człowiekiem po długiej karierze sportowej i karierze biznesowej. Masz dzisiaj lat?
41, zaraz 2 będzie.
Czy jesteśmy rówieśnikami?
Tak.
Powiedz, jak z Twojej perspektywy wygląda dzisiaj organizm ludzki, jak wygląda Homo sapiens XXI wieku?
A
Plusy i minusy. Nie mówmy tylko, że jest źle, ale jakbyś powiedział, kim dzisiaj jest taki Kuba, taki Sebastian, taki Tomek, Ania, Frania, czy ktokolwiek w innej części tego świata, w krajach wysoko rozwiniętych albo rozwijających się, jak Ty nas postrzegasz jako organizmy?
w krajach wysoko rozwiniętych, co podkreśliłeś, jesteśmy bardzo rozpieszczonym, zmanierowanym osobnikiem. Uważam, patrząc na antropologię, jesteśmy już kuzynami Homo sapiens, bo nie jesteśmy tak odporni, nie jesteśmy tak twardzi, jesteśmy bardziej chorowici, jesteśmy podatni nawet na najmniejsze patogeny, żyjemy dłużej ze względu na rozwój jakiejś tam operatywy, niektórych leków, bo to też nie jest tak, że wszystkie leki, cała medycyna jest B, tak?
No ale żyjemy dłużej.
Pewne rzeczy są dobre, pewne są niewskazane.
A które są dobre, które niedobre? Bo ja powiem Ci, że lubię szukać jak gdyby zgody niż psioczyć. Uważam, że lekarze, medycyna poszła w takim kierunku, która daje chociażby naszym dziadkom możliwość przeżycia. Gdyby tej medycyny nie było, ja bym na przykład dziadków dzisiaj prawdopodobnie już nie miał.
Tak, tak.
Natomiast popsioczyłbym troszeczkę na tę branżę, w której pracowałeś i tutaj moja prośba, jakbyś Ty powiedział nam od kuchni, czym jest dzisiaj apteka, czym jest dzisiaj sprzedawanie ludziom pastylek na dolegliwości, których trochę nie ma.
Na wszystko de facto. A czyli tak, patrząc na większość, patrząc z tej drugiej strony, ja spędziłem w koncernach 10 lat, czyli mogę troszkę powiedzieć z tamtej strony.
Na wszystko czy większość? To największa ściema, powiedz, jaka tam jest.
A raczej tworzenie nowych chorób, żeby sprzedawać więcej leków, tak?
Jakie to choroby?
Nikt w firmie farmaceutycznej nigdy w życiu nie rozliczał mnie z wyleczonych pacjentów, tylko z KPI, jakie przynosiłem do firmy, tak? Co roku pieniądze musiały być coraz większe, więc...
No to jest najgłupsze dolegliwości i środki na to w ostatnich latach.
Znaczy na ból dupy w cudzysłowie, tak? Bo się sprzedaje nawet już tabletki na ból wszystkiego. Tabletki można kupić na wszystko wszędzie, tak? Nie tylko w aptece, tylko na stacjach.
No ale jak masz trzęsące stopy, na przykład taką reklamę kiedyś słyszałem.
<laughs> Ja już widziałem na wszystko, tak? Tabletki.
Ale na wszystko czy i na co? Powiedz, najdziwniejsze, Sebastianie, rzeczy.
No, najdziwniejsze właśnie to, co mówisz, no, drętwienie rąk, zgaga, która nie w taki sposób się powstaje, nie w taki sposób się ją usuwa i leczy, tak? To nie chodzi o branie inhibitorów pompy protonowej, tylko w inny sposób. I wiele, wiele aspektów, no, ból głowy, ból brzucha, ból dupy, ból hemoroidy.
Powiedz, wyrzucono cię z tych koncernów, czy sam odszedłeś?
Nie, sam odszedłem, bo ja jestem osobą dość świadomą, która fajnie łączy kropki. Nie wydaje mi się, jak kiedyś takie gierki, co swoje dzieci nawet do tego namawiam, żeby łączyć punkty, łączyć kropki.
No to po co tam poszedłeś, Sebastianie?
Dla pieniędzy.
Okej.
Ja na początku wydawało mi się, że będę niósł dobro.
Bo nie zdawałem sobie sprawy, w czym opiera się i na czym polega praca w koncernach farmaceutycznych. Myślałem, że to jest coś, że ja ludziom pomogę, a nie ukrywam, że za tym szły pieniądze, tak, bo koncerny płaciły duże pieniądze. No po kilku latach zacząłem otwierać oczy, że to jednak nie jest to, co ja bym chciał robić.
Powiem Ci, Sebastian, ja też powiem Wam od razu, dlaczego tu się znalazłeś. Ja obserwuję Ciebie od, nie wiem, 2-3 lat na Facebooku. Gdzieś tam żeśmy się lajkowali, patrzyli, widzę, jak bierzesz ludzi, nie wiem, 20, 30 osób nad morze, wchodzicie do wody, robicie pompki, nie jecie 3 dni.
Tak.
Natomiast zobacz, że na taki obóz jedzie 20-30 osób, do aptek codziennie wchodzi, nie wiem, chyba setki tysięcy, jak nie miliony osób.
Tysiące, miliony. No.
Ja się na tym nie znam, żeby nie było, czy jest lepsza pastylka na odstające uszy, trzęsące stopy, czy wejście do Bałtyku, ale ty się znasz, jakbyś mógł nam powiedzieć po jasną cholerę, odrywać ludzi od pracy, brać ich nad to morze, nie jeść 3 dni i wchodzić do Bałtyku.
Znaczy tak, w dzisiejszych czasach jemy za dużo. Jesteśmy przejedzeni, tak, a nie dojedzeni. Po prostu większość, nawet ostatnio miałem taki...
Czyli ty robisz takie eventy, że się nie je.
Tak, robię eventy, <laughs> płacą za to, żeby nie jeść.
Ludzie płacą i posiłków zero jest, tak? Może to też biznes, słuchaj, już nie mówisz 3 posiłki do przodu.
Tak, <laughs> grubo się na tym zarabia. <laughs> Ja się śmieję.
No to co powiedz, to lepiej jeść leki, czy jeść mniej pożywienia?
Lepiej mniej pożywienia i jeżeli jemy już to pożywienie, to nie przetworzone przede wszystkim. Nie? Nie w McDonaldzie, nie gotowce w sklepie, tylko żywność jak najmniej przetworzona.
Jaka jest twoja misja? No bo ja naprawdę, dla mnie jesteś Tiger. Jak przyjechałeś w Bieszczady, bo to też chyba otworzyło ten rozdział współpracy, jesteś tutaj, będziesz na tej konferencji, ale ja się nawet trochę byłem przerażony.
Tak.
No bo wiesz, postawny facet, mrozi tych ludzi, nic nie je, taki można powiedzieć, nie chcę powiedzieć jaskiniowiec, ale no wiesz, taki kurde neandertal tej branży. Powiedz, jaki jest twój cel, jaka jest twoja misja? I przepraszam za, wiesz, neandertala, ale byłem pewien, że masz 2,20 wzrostu, już wielkie łapsko i nic nie jesz jeszcze do tego.
Znaczy nie, spoko, ja... Nie.
Co ty byś chciał przekazać dzisiaj ludziom? Po co się pchasz w barszcz?
Pcham się w barszcz, bo sam straciłem zdrowie. W wieku 30 lat, 31 lat straciłem zdrowie i według wielu lekarzy byłem już po drugiej stronie tego świata, tak?
I co się zadziało?
Znaczy nie chcę wspominać, bo to aż mi jest nieprzyjemnie, jak wracam do tego.
Ale chcemy zrozumieć historię, wiesz, po co autentycznie chcesz uzdrawiać ludzi?
No raczej chcę ludziom pokazać, że jednak to zdrowie jest numerem jeden, bo jeżeli zdrowie mamy, jesteśmy sprawni, możemy osiągnąć wszystko. Jeżeli mamy nawet wszystko finansowe zabezpieczenie, ale zdrowie nam jebnie, brzydko mówiąc, i je stracimy, no to nawet te pieniądze często nie pomogą nam w wyjściu z tego bagna, tak?
Ale kiedy co się zadziało, jeżeli to nie jest jakaś wielka tajemnica?
Co się zadziało u ciebie, że taki rozłam nastąpił?
Znaczy ja po tym wszystkim, pracując w koncernach i będąc z tej drugiej strony mocy, nie dbałem wtedy o zdrowie, nie? Jako były sportowiec, wiadomo, na początku tak, później przechodziło to w życie takie korporacyjne, imprezy, żarcie, alkohol i nie tylko. Wiele rzeczy i aspektów.
No, nawróciłeś się na dobrą drogę. Co sprawiło, że zacząłeś w ogóle o tym myśleć?
Raczej moje doświadczenie z utraty zdrowia, wiedziałem, co mogę stracić. Miałem wtedy małe dzieci, bo to był, moja córka jedna miała 5 lat, druga roczek, więc wiedziałem, jak to stracę, mnie nie będzie, to dzieciaki będą same, nie będą miały ojca. Doświadczyłem, że jednak brak tego zdrowia i brak bycia na tym świecie, no bo z tym to się mogło wiązać, no spowoduje, że i moja rodzina będzie też nieszczęśliwa i otworzyło mi to oczy, że trzeba wziąć się w garść, nie można się poddawać.
No i co zrobiłeś, powiedz?
Zacząłem szukać rozwiązania, bo szukaliśmy najpierw medycyny konwencjonalnej, nie ukrywam. No, lekarze mi próbowali pomóc na swój sposób, ale każda terapia farmakologiczna powodowała, że czułem się coraz gorzej.
Był nowotwór, tak?
Też. Między innymi później doszło aż do zakażenia sepsą, nie?
Okej.
Ze względu na to, że mój układ odpornościowy był już tak zawalony, że nie dawał sobie rady. Każde dodatkowe leczenie powodowało, że byłem bardziej wyjałowiony, aż w końcu było zatoksycznienie organizmu takie, że to była sepsa tak zwana czwartego stopnia. No i zacząłem szukać metod niekonwencjonalnych.
Co pomogło?
No, pomogły rzeczy takie szarlatańskie trochę na początku. Nie chcę mówić <clears throat> co dokładnie, ale no, dużo rzeczy eksperymentowałem na sobie. Nie był internet tak bogaty w wiedzę jak teraz, bo to był 2013, 2014 rok. Czyli szukałem wiedzy w książkach, opracowaniach, literaturze z bloku wschodniego, bo tam jest jednak najwięcej takiej medycyny troszkę szarlatańskiej, w cudzysłowie niekonwencjonalnej.
Szarlatańskiej czy naturalnej?
Znaczy naturalnej w połączeniu z szarlatańską, bo to tak teraz nazywają, tak? Różnego typu wlewy dożylne, między innymi z witamin, minerałów, a oprócz tego złoto, srebro, substancja typu dimetylosulfotlenek i wiele, wiele innych. Plus zmiana żywienia, zmiana odżywiania, później zainteresowanie się duchowością, mindfulness. Wtedy trafiłem na techniki oddechowe, trafiłem na Wima Hofa, trafiłem na zimno i to wszystko razem wzięte zaczęło stymulować, że moje ciało zaczęło wracać naprawdę do...
Ale uwalczyło tę chorobę?
Proszę?
Ciało, organizm uwalczył?
No 10 lat później myślę, że siedzę, jestem tu, gdzie jestem i chcę swój przykład wykorzystać, żeby ludzi też uprzedzić.
Jesteś tu, gdzie jesteś. Mhm. Miałeś przypadek skrajny, uważam, tak? Sepsa, nowotwór, 30 lat, czyli młody, młody człowiek, pewnie jeszcze stres samego stresu.
No tak, stres stresu był.
Dokładnie tak, natomiast wielu z nas tak naprawdę cierpi, bo sobie na to Sami zasługuje, tak, zapracowuje.
Zapracowuję. Znaczy ja też zapracowałem, nie? Swoim stylem życia. Później po tym w międzyczasie była też deprecha, nie?
Sebastianie, największe błędy, które popełniamy dzisiaj my. Ludzie, których mijasz na ulicy, których masz pewnie w rodzinie, wśród znajomych, w bloku, w mieszkaniu, na osiedlu. Największe nasze błędy.
Znaczy pójście na łatwiznę zawsze, nie? Boli głowa, weź tabletkę, jestem chory, weź tabletkę, nie szukanie. Każda alternatywna, naturalna metoda wymaga więcej czasu, więcej trochę zaangażowania ze swojej strony.
Czyli ty mówisz, leczymy skutki, a nie przyczynę, tak?
A nie przyczyny, właśnie.
No to co jest przyczyną tego, że wiele osób idzie do tej apteki, bo boli nas głowa, boli nas brzuch, trochę nam się nie chce, albo się nie chce spać, albo nie chce wstać. Jakbyś, to jest pytanie odcinka, moi drodzy, twoje rady dla statystycznego widza kanału 30-35-latki, 30-35-latka, których nie chce tej historii powtarzać, tylko chce
Znaczy wyjście ze strefy komfortu, bo to wszystko, co ty mówisz, powoduje komfort.
żyć dobrze.
Jesteśmy wygodni i chcemy iść troszkę na łatwiznę, tak?
No ale umysł tak chce.
No bo umysł zawsze ucieka do komfortu i tu się odwołuję nawet do tego, jak ja wchodzę do zimna, robię to od 7 lat regularnie, jeżeli jest możliwość, robię to codziennie i mój umysł codziennie nie chce tam wejść, nie?
Jezu, mój to mi całe życie mówi, nie próbuj.
Codziennie.
Jak Sebastian przyjechał, to już nawet na ten widok twojej koszuli już mi jest zimno, powiem ci.
Akurat ten kolor żona mówi, że mi pasuje, więc <laughs> tak, żeby zimnej wody nie było.
Ja wodę zakręciłem w studzience, żeby nie było, wiesz, że dzisiaj nie możemy wejść do zimnej wody, ale autentycznie, no, czy powiedz, zimno jest, bo zimno to jest hartowanie, to jest odpowiedź na wszystkie bolączki, bo...
Okej. Nie, nie. Zimno to jest tak, działa na wielu aspektach. Psychiczny po pierwsze, bo przełamanie swoich słabości. Jedni wejdą łatwiej, drugim jest trudniej, większy opór, ale dla każdego będzie to blokada, nie? Zimno powoduje coś takiego, że jesteś tu i teraz, nie jesteś w stanie myśleć o samochodach, o pieniądzach, o sukcesie.
A naukowo?
Naukowo duży wyrzut hormonów, bo kora nadnerczy w tym, to jest bardzo duży stresor dla organizmu, czyli nasz organizm wyrzuca adrenalinę, noradrenalinę, dopaminę. Dopamina działa podobnie do kokainy, tylko jest naturalnym dopalaczem jakby, nie? Hormon wzrostu, wiele substancji ratujących życie, bo dla mózgu to jest zagrożenie życia, więc on robi wszystko, żeby...
To dobrze? Tak stymulować, tak?
Dobrze, bo to jest krótki impuls, to nie chodzi, bo wielu morsów, bo teraz morsowanie staje się trochę sportem narodowym naszym, ale nie do końca uważam, robią to zgodnie ze zdrowiem.
Mhm. Tak. To co mamy robić? Powiedz, co ja mam zrobić jutro, żeby się czegoś dzisiaj nauczyć? Wejść pod zimny prysznic, do zimnej wody w wannie?
Na początku wystarczy, żeby wchodzić chociaż pod ten zimny prysznic, chociaż jak badania pokazują, woda, żeby tak naprawdę nas Zastymulować nasz organizm i tą korę nadnerczy, powinna mieć temperaturę mniejszą niż 5 stopni, czyli pod natryskiem ciężko uzyskać jest taką wodę. Jest to większy dyskomfort i zawsze wszyscy tańczą, tak.
Mi się wydaje, jak po treningu robię sobie zimny, że mam -5 ta woda, która leci.
Tak.
Słuchaj, -5, bo woda jest tak zimna.
A widzisz, a tutaj jest twój błąd, bo po treningu nie powinno brać się zimnych kąpieli, tylko przed treningiem, a po treningu ciepło.
No co ty mówisz? Okej. Ciepło. No i jest już jakaś wiedza.
I to też są badania, bo ja pracowałem, jak wiesz, ze sportowcami na najwyższym poziomie i tutaj robiliśmy akurat badania w tej kwestii, jeśli chodzi o sport wyczynowy, to jednak i sport taki nawet jak ty uprawiasz, żeby podnosić swoją wydolność, to zimna woda.
Czyli zimna woda. Drugi aspekt, taki na co dzień.
Dla mnie to są metody oddechowe połączone z medytacją. Jak ktoś nie umie medytować, to poprzez oddychanie można łatwiej wprowadzić się.
No to jeżeli ja mam poprosić taką lekcję? Czy możemy, myślę, że parę osób obejrzy ten odcinek, jak oddychać, powiedz, jeżeli rzeczywiście tracimy kontrolę, jest stres, jest sytuacja kryzysowa, jak wrócić
Znaczy widzisz, że my oddychanie to jest znowu długi rozdział, więc nie mamy tutaj czasu, żeby o całej jakości oddychania rozmawiać.
na ziemię.
Na pewno oddychanie nosem to jest podstawa.
Mhm.
97% społeczeństwa oddycha w ogóle źle. Oddychanie przeponą, nie górą klatki piersiowej.
Mhm.
Oddychamy za dużo i za płytko, jesteśmy przewentylowani, przehiperwentylowani, dlatego to wprowadza chroniczny stres. My jesteśmy ciągle na chronicznym stresie, bo oddychamy płytko i tak jak... Tylko no wiadomo, że to w taki sposób nie wygląda.
Mhm.
Najprostsza metoda, żeby się uspokoić, oddychanie, nawet kwadratowe tak zwane, czyli uspokajamy się i uspokajamy oddech. Staramy się dokonać jak najmniej w ciągu minuty oddechów nosem, wciągając powietrze nosem. Liczymy sobie w głowie na przykład do 5, zatrzymujemy to powietrze na 5 sekund, wypuszczamy przez 5 sekund, znowu wstrzymujemy na 5 sekund, czyli świadomość.
Czyli świadomość w ogóle tego oddechu, tak?
I skupiasz się w tym momencie na oddechu, a nie na otoczeniu i oddychasz spokojnie, uspokajasz twój...
No dobrze, a co proponuje twój były pracodawca, czyli koncern, który mówi, a tam P6, z tym oddychaniem, jaką tabletkę wziąć?
No psychiatra i <laughs> do psychiatry i tabletki.
Ale jaką tabletkę byś polecił? Ale jaką tabletkę? No uspokojenie, tak?
No uspokojenie.
Okej. Zimny prysznic, oddychanie. A powiedz tak trywialne rzeczy jak dieta, trywialne, w cudzysłowie, dieta i odrobina ruchu.
Znaczy jak najbardziej. Moja praca składa się właśnie z uświadamiania, że musimy pracować nad wieloma aspektami. Jak jeździsz samochodem, to nie jeździsz na łysych oponach, tylko dbasz o wszystko. Wymieniasz olej, wymieniasz filtry, wymieniasz opony.
No to znowu najprostsze rzeczy. Już wiemy, że łapie nas stres, autentycznie zwolnić ten oddech przez nos, do brzucha wypuszczamy, zimny prysznic przed treningiem, Jechać nad Bałtyk, wejść do zimnej wody.
Tak. Ciepły tak, też. Nie jeść.
Wejdźmy teraz, Sebastianie, do twojej kuchni. Pójdźmy z tobą do Lidla na zakupy. Co kupować, czego nie kupować, jak jeść. Autentycznie praktyczne, bez wiedzy naukowej.
Praktyczne, bez wiedzy naukowej.
Co eliminować, a czego więcej?
Szukajmy produktów nieprzetworzonych, czyli nie gotowce, gotowe dania w tych plastikowych z folią gotowcach do mikrofali, czy ten, tylko kupujmy. Jeżeli jemy mięso, kupujmy mięso jak najświeższe. Jeżeli nie w Lidlu, no to nawet od lokalnych rolników, bo to ja polecam, żeby wspierać jednak lokalnych jakichś gospodarzy, rolników.
Mhm.
Czyli dobrej jakości mięso. Jeżeli kupujemy warzywa, starać się kupować też najlepiej wspierać naszych regionalnych rolników.
W Bieszczadach rozmawialiśmy, bronisz takiej tezy, żeby te warzywa gotować, parzyć, piec. Dlaczego nie na surowo?
A czyli tutaj już będę wracał do i antropologii, i do nauki.
Ale twoja teoria, wiesz, każdy ma, tak.
Tak, każdy ma prawo do swoich teorii.
Tylko ty wolisz to upiec, ugotować.
Ja uważam, nie uważam, żeby nie było, że to jest moje zdanie, ale nauka, którą pogłębiam od jakichś 3 lat odnośnie odżywiania, bo jestem też dietetykiem klinicznym, który prowadzi pacjentów w poważnych i chorobach autoimmunoagresywnych, autoimmunologicznych, czy cukrzycach typu pierwszego czy drugiego, pokazują, że pewne formy żywienia poprawiają nasz stan zdrowia.
Mhm.
Dlatego jeśli chodzi o te warzywa, jak sama nazwa wskazuje, powstała od uwarzenia, czyli uwarzone, czyli poddane obróbce termicznej. Dlaczego? Gdyż warzywa mają tak zwaną celulozę. Celuloza to jest błona komórkowa, której nie jesteśmy w stanie strawić. Jako człowiek nie mamy enzymów trawiennych typu celulaza, która rozkłada tę celulozę. Jeżeli poddajemy warzywa obróbce termicznej, ta błona komórkowa zostaje rozłożona i wtedy te warzywa przyswajamy. I mimo że się mówi, że obróbka termiczna zmniejsza ilość witamin, to my i tak przyswoimy więcej witamin z tych warzyw uwarzonych niż z surowych. Dlatego jeżeli jemy warzywa, moja szkoła, moja wiedza mówi, że powinniśmy jeść je po obróbce termicznej.
Czwarty aspekt, wydaje mi się, to jest ruch.
Ruch.
Powiedz, co ma zrobić człowiek, który trochę mu się nie chce, trochę nie ma na to czasu. Zawodnikiem większość z nas nie będzie z tego ani kariery, ani splendoru i tak dalej.
Nie będzie.
Nie każdy będzie Ironmanem. No to jak umysłowi wytłumaczyć, żebyś po ten sport schylić? Co byś proponował statystycznemu Polakowi, Polce?
To jest podobnie jak z wejściem do zimnej wody, tak? Czy tobie się chce codziennie rano, czy tam ile razy w tygodniu robisz trening, wstać o piątej? No właśnie, no i to jest właśnie odpowiedź. Mi też się nie chce.
No to o co walczymy? Powiedz, jak, bo wiesz, są książki o motywacji, w których ja niespecjalnie wierzę w te książki, że jeżeli czegoś w środku nie ma, jakiegoś takiego imperatywu gdzieś w serduchu, to się po prostu tego nie zrobi.
Walczymy.
Sebastiana recepta na pójście i schylenie się po ruch.
To jest znowu dyskusja z samym sobą.
Musimy sobie najlepiej też postawić własny cel i wyobrażenie, że im będziemy sprawni dłużej, tym będziemy się lepiej czuli we własnym ciele. Ja jako były sportowiec ciało traktowałem jako narząd do zarabiania pieniędzy, ale ty jako biznesmen też potrzebujesz ciała, tak? Mi z tobą się rozmawia fajnie, jak masz fajną posturę, fajnie wyglądasz, niż siedziałby tu grubas, który sapie, tak? Więc w ciele sprawniejszego człowieka, zdrowszego człowieka jest też więcej energii takiej życiowej, tak? Łatwiej nam się funkcjonuje, więc...
No ale powiedziałeś, wiesz, grubas, który sapie. Część osób być może nawet się obrazi w tej chwili.
No przepraszam, jak kogoś...
Powie, jak ten Sebastian brzydko mówi, ale powiedz, czy my jesteśmy odpowiedzialni za to sapanie i za tą nadwagę, czy to są sprawy genetyczne?
No tak.
Kiedy sobie pomóc, kiedy ta czerwona lampka, powiedz, mruga, że trzeba, bo moje towarzystwo lekarskie, ortopedyczne mówi, że lekarz, który mówi ci prawdę, traci klienta, traci pacjenta, klienta, bo jednak wolimy pigułki na kolano i stawy niż 20 kilo w dół.
No bo tak wygląda. No ja jestem też trudnym trenerem do współpracy, no bo nie każdy chce ze mną pracować ze względu na to, że mówię prawdę.
Co powie Sebastian? Czy jest to złośliwość zawodowa, tak?
No mówię prawdę, co jest, sapiesz, jesteś gruby, musisz coś zrobić, no albo się, jeżeli tego nie zmienisz, no to trafisz wcześniej na pewno na drugi świat, albo będziesz osobą bardzo niesprawną.
Sapiesz, potrenuj. No a znasz historię ludzi, którzy troszeczkę to zlekceważyli i już ich nie ma?
Znaczy może, że nie ma, ale żyją na pewno w gorszym standardzie fizycznym życia, tak? Żyją ciężej, żyją gorzej, są niesprawni, tak? My sobie pójdziemy na rower, pójdziemy na biegi, byliśmy w górach na spacerze, daliśmy radę, tak? No, pewna osoba nie pójdzie, tak? No bo nawet na twoim kampie były osoby, które sauna też była trochę pod górę, to widziałem, że tam się człapali, żeby dojść do sauny.
A kiedy to jest, Sebastian, jest sygnał, żeby o to zdrowie zadbać? Bo jak jest dobrze, to jest dobrze.
No i właśnie to jest problem.
Wiele osób wykorzystuje to, że to jakoś działa. Natomiast zapalają się światła. Żółte, czerwone, potem czarne. Kiedy, jak nie przespać tego momentu?
Znaczy mamy w naturze to,
Sapanie, powiedz, co to jest?
że czekamy, aż coś się przewróci, nie? Dlatego lepiej jest zapobiegać niż później interweniować, ale dla mnie, jeżeli już wchodzimy na drugie piętro i sapiemy albo stajemy na wadze, mamy 1,80 m wzrostu, a tam 140 kilo się pojawia i nie jesteśmy jakimś kulturystą, który szykuje się do zawodu, no to warto by było się już zastanowić, że coś jest nie tak. Albo patrząc w dół nie widzimy <laughs> swojego przyrodzenia, bo zasłania nam brzuch.
To są metody. To jest metoda Sebastiana Mroźnego Tygrysa.
<laughs> Tak.
Jak nie widzisz klejnotów, to znaczy, że trzeba coś z tym zrobić.
Trzeba się ten...
Wiesz, strasznie to brzmi strasznie, tak obrazkowo, ale no coś w tym kurczę jest. Bardzo Państwu Wam dziękujemy i widzimy się na Wielkiej Integracji w Przerębli, w Karpaczu albo na Śnieżce.
Zapraszamy.
I subskrybujcie koniecznie kanał Sebastiana, o ile się weźmie do roboty i tam otworzy te wszystkie kanały.
Tak. Na razie trener zdrowia jest Tiger.
Do zobaczyska. Dziękuję. Hej.
Hej.